Ochrona znaków towarowych jak najbardziej obowiązuje zarówno w świecie rzeczywistym, jak i w świecie wirtualnym. Istnieje już teraz szereg sporów, które właściwie dotyczą internetu, czyli w, w, w świata wirtualnego. Natomiast no, trzeba tutaj mieć na względzie to, że w metawersum, jeśli mielibyśmy używać znaków tylko właściwie w, w takim świecie wirtualnym, znaki powinny być używane równolegle zarówno w świecie rzeczywistym, jak i w świecie wirtualnym, przynajmniej na dzień dzisiejszy, ponieważ używanie znaków tylko w świecie wirtualnym może prowadzić do sytuacji, kiedy one nie będą używane w sposób rzeczywisty zgodnie z, ze specjalizacją, czyli dla określonych towarów i usług. Podstawowe jest bowiem nanoszenie znaków na towar lub wprowadzanie do obrotu usług pod danym znakiem lub nanoszenie znaków na opakowania, sprzedaż z tym, z tym znakiem. Zaś w przypadku, gdy znaki będą tylko używane w rzeczywistości wirtualnej, będą pełniły tylko funkcję reklamową lub gwarancyjną, a nie będą sensu stricte oznaczały pochodzenia towarów. W takim przypadku raczej będziemy mieć do czynienia z umowami licencji na rozpowszechnianie znaków towarowych niż z rzeczywistym używaniem znaków. W zakresie używania znaków towarowych w rzeczywistości wirtualnej istnieje duże prawdopodobieństwo, że nie zostanie wyczerpana też przesłanka używania znaków w zakresie określonego terytorium. To znaczy nie wiadomo, jak orzecznictwo będzie odnosić się do kwestii tego, czy znak używany w, tylko w, w metawersum jest używany na określonym terytorium, a znaki chronione są przecież terytorialnie, to znaczy potem obowiązek jakby wykazywania nadużyć czy wykazywania używania dotyczy określonego terytorium. W dalszej perspektywie może się okazać, że prawa wyłączne, skuteczne erga omnes, takie właśnie jak prawa z rejestracji znaków towarowych, zaczną tracić na znaczeniu na, na rzecz zobowiązań umownych, czyli na przykład umów licencyjnych na korzystanie z danej marki, czy też na przykład z danego utworu.